Twoje popołudnie z Radiem Zachód. Dzień dobry. To już szóste liturgiczno-muzyczne warsztaty w Zielonej Górze. Pokażemy Państwu przygotowania oraz fragmenty z pięknego koncertu wielbienia. Natalia Makuch, organizatorka. Podobno w tym roku miejsca, zapisy na warsztaty rozeszły się w jedną godzinę.
No, jeżeli chodzi o soprany, to dwadzieścia minut i po dwudziestu minutach już zapisywałam na listę rezerwową. No, po godzinie to już mieliśmy prawie dwustu uczestników, także bardzo szybko się z miejsca rozeszły. Łącznie mieliśmy blisko trzysta zgłoszeń.
A skąd w ogóle pomysł na to, aby robić takie warsztaty w Zielonej Górze?
Pomysł się zrodził w okolicach Światowych Dni Młodzieży, kiedy tutaj w Zielonej Górze wszystkie wspólnoty muzyczne połączyły siły, kiedy były diecezjalne Dni Młodzieży tutaj w naszych parafiach. Była taka przepiękna msza, kiedy wszystkie wspólnoty razem śpiewały i zauważyłam wtedy, że jest taka potrzeba ludzi, że przecież my mamy takie tutaj środowisko muzyczne, to dlaczego właśnie nie wielbić Pana Boga swoim talentem?
Włączyłaś w ten koncert profesjonalistów, prowadzący są znani w całej Polsce oraz filharmonię.
Tak, współpracujemy, taki jest zamysł w ogóle warsztatów od już od pierwszej edycji, że współpracujemy z profesjonalnymi muzykami po to, aby prowadzący mogli się tylko i wyłącznie skupić na pracy z chórem, bo w chórze oprócz profesjonalistów to są pasjonaci śpiewu, którzy na co dzień nie śpiewają w żadnym profesjonalnym zespole. Więc to jest niesamowite, że w dwie doby, maksymalnie licząc wszystko, potrafią później stanąć i zaśpiewać półtorej godzinny koncert.
Jakub Tomalak, jeden z prowadzących tegoroczne warsztaty, kompozytor części utworów, które można usłyszeć między innymi na tym koncercie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jakie pieśni w tym roku się pojawią na koncercie?
Bardzo różne, ale y, głównie z takiego nurtu pieśni uwielbienia, czyli pieśni, które no, na przykład w aranżacji posiadają sekcję rytmiczną, rozbudowaną bardzo, utwory bardzo żywe, radosne, czyli nie do końca takie, jakie kojarzymy z muzyką y, liturgiczną, kościelną, czyli chorał gregoriański, śpiewy a cappella, tylko właśnie Bardzo żywe w bardzo wielu takich odcieniach, paletach, orkiestra, sekcja rytmiczna, sekcja dęta. Bo to w ogóle, jak już wejdziemy w to głębiej, my, którzy się tym zajmujemy, czyli instruktorzy czy kompozytorzy, tak bym nazwał też tej, tej muzyki, to zauważamy, że to nagle staje się, ta muzyka staje się pretekstem do nawiązania głębszej relacji z Panem Bogiem, z Kościołem. Muzyka jest takim wabikiem pogłębienia tych relacji duchowych. Powiem szczerze, że Zielona Góra jest takim wyjątkiem pięknym. Ogromna liczba ludzi. Tutaj jest dwustoosobowy chór. To jest ewenement tutaj na, na tej ziemi.
Czyli z przyjemnością wraca pan do tego naszego regionu lubuskiego.
Tak, jestem, jestem też kibicem żużlowym, a to jest miasto żużlowe, także tutaj się czuję jak u siebie w domu.
Leopold Twardowski, muzyk, kompozytor, jeden z prowadzących warsztaty. Chciałabym zapytać o to, jak to jest, jest pan na mszy świętej i nagle słyszy swoją kompozycję śpiewaną przez wiernych. Jakie to uczucie?
Uczucie właśnie no, zaskakujące. Zaskakujące takie, ojej, to przecież ta pieśń jest. Tak się zdzi- zdzi- często się dziwię, ale oczywiście to jest takie zdziwienie z radości. Zawsze oczy moje wznoszę wtedy ku górze. Panie Jezu, co Ty uczyniłeś? Jakie, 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 jakie dobra, no. Właśnie ja tak się czuję, wyróżniony, że Pan pozwolił mi odkryć pewne dźwięki, że niektórzy to śpiewają. Bardzo się cieszę, że, że te pieśni żyją.
Tak samo taki koncert, jako następstwo warsztatów liturgiczno-muzycznych, to nie tylko sama muzyka, to także przekaz, ewangelizacja.
Bardzo dobrze Pani zauważyła, że to jest coś więcej niż tylko warsztaty. To są warsztaty, ale te warsztaty czemuś służą, a służą bliskości Pana. On po prostu chce do nas przyjść jeszcze bliżej, tylko nie uczyni tego nachalnie, czeka na naszą zgodę, czeka, być może chce rozmiękczyć nasze serca tą muzyką, tymi frazami, tymi pieśniami, żeby On mógł przyjść, żeby mógł nas jeszcze bardziej uszczęśliwić. Chyba ja tak wyczuwam, że to być może chodzi właśnie o to.
A czy przyjście na taki koncert może coś zmienić w życiu?
Wierzę, że tak. Skoro Pan daje dobro, to po to, żeby to dobro wykorzystać ku większemu jeszcze dobru. Dlatego warto przyjść na, na koncert, bo a nuż Pan w cichości gdzieś w jakimś frazie absolutnie być może niespodziewanej przyjdzie do mnie i, i, i coś uczyni w moim sercu, że ja się otworzę. A on wtedy przyjdzie jeszcze bliżej i wtedy jeszcze zaprowadzi w takie, w takie rewiry, że o, o wiele więcej kolorów będziesz niż, niż tutaj wśród tych kwiatów. Kolorów właśnie piękna, szczęścia i dobra.
Hubert Kowalski, jeden z prowadzących warsztaty liturgiczno-muzyczne, dyrygent, muzyk. Chciałam zapytać pana o tegoroczne przesłanie koncertu.
Troszeczkę zostało nam zadane, ponieważ organizatorzy tego wydarzenia, zresztą już kolejny raz tego wydarzenia, poprosili, żebyśmy skupili się tym razem na wątku pokoju. Co niniejszym staraliśmy się zrobić i poddać y, wszystkim warsztatowiczom naszym taką refleksję o pokoju. Okazało się, że to jest temat bardzo szeroki, bardzo obszerny, no i spróbujemy to wyrazić na koncercie. My oczywiście opowiadamy o pokoju, o głębokim pokoju serca. Co to znaczy, że w ogóle można żyć w tym świecie, który jest tak bardzo napięty, tak, jest pełen stresów, emocji, różnych wyzwań, dramatów.
Co zrobić takiego i czy to jest w ogóle możliwe, żeby mieć pokój w sercu? No więc ja myślę sobie, że trzeba po prostu mieć otwarte serce na Ducha Świętego, to wtedy jest szansa, że będzie pokój.
Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światło Twego strumień. Przyjdź Ojcze ubogi, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień, przyjdź światłości sumień.